Cześć, witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach. Dzisiaj zaproponuję Wam kilka ćwiczeń prostych ze sztangą fitnessową, lekką sztangą, z niedużym obciążeniem, ale z dużą ilością powtórzeń. Zapraszam Was do lekcji. Zaczynamy jak zwykle od rozgrzewki. No to staramy się przejść do truchciku. Truchtamy na początku wolno, spokojnie. Nogi unosimy nieznacznie wysoko. Ręce pracują przód, tył, wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze. 4, 3, 2, 1. Unieś pięty. Jeszcze. 8. Ok, wystarczy kilka podskoków. Pamiętajcie, że rozgrzewka musi wystąpić przed każdym treningiem. Obojętnie jaka to jest jednostka treningowa, musicie troszeczkę poskakać, pobiegać w miejscu, poruszać się. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Stop. I rozgrzewka w miejscu, krążenie ramion w przód. Dzisiaj troszeczkę popracujemy ze sztangą ramionami i nogami, tak więc ramiona przód, stop, ramiona tył, oburącz, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ok, wystarczy kilka zwykłych, prostych pajacyków. Hop. Pamiętajcie, żeby rozpychać kolana na zewnątrz w momencie wykonywania pajaca. Jeszcze. Zapewnijcie dopływ świeżego powietrza, jeśli jesteście gdzieś w mieszkaniu lub w domu, bo jak na świeżym powietrzu, to nie ma problemu. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Stop, przejdź do truchciku. Jeszcze chwila trucht, jeszcze chwila trucht. Jeszcze wypady przód, tył, nogi. Hop. Ręce pracują funkcjonalnie. Przód, tył. Możesz unosić ramiona wysoko. Przy okazji rozgrzania nóg rozgrzewamy też ramiona. Przód, tył. Jeszcze, jeszcze. Góra, dół. Góra, dół. 4, 3, 2, 1. I wykończymy wszystko jeszcze kilkoma podskokami. Jeszcze chwilka. Oczywiście ta rozgrzewka tutaj u nas jest krótka. Wy ją możecie wydłużyć. Niech ona trwa między 8 a 15 minutami. Byłoby najlepiej wtedy.
Ok, 4, 3, 2, 1. Wystarczy. Rozluźnijcie się. Przechodzimy do sztangi. Tak jak mówiłem, dzisiaj zajęcia ze sztangą. To jest fitnessowa, lekka sztanga. Już przede mną jest założony ciężar. Ja mam ciężar po 2,5 kg na każdej stronie, tak więc będę miał 5 kg plus waga sztangi, ona jest nieduża, około 1,5 do 2 kg. Tak więc zaczynamy. Bierzemy sztangę w ręce i kilka ćwiczeń ze sztangą. Następnie przejdziemy do ćwiczenia stopy na szerokość bioder. Wyprostowane plecy, napięte mięśnie brzucha. Jeszcze i schodzimy dół. Na 4 i do góry. Pamiętajcie, żeby wykonywać to ćwiczenie, by mieć proste plecy. Jeszcze. Ok. Unosimy sztangę w górę i obniżamy ją. Unosimy łokcie, idą na zewnątrz i dół. Jeszcze. I jeszcze. Ok. Teraz unosimy i zrobimy zarzut sztangi. Hop, ze składem, czyli z zejściem nóg dół. Do góry wyciskamy sztangę, dół, schodzimy do składu i odpuszczamy. Jeszcze raz wolno. Hop. Góra. Dół. Przysiad nogami i dół. I to zrobimy teraz w tempie 1 na 1. Hop. Raz. Dół. Dwa. Góra sztanga. Dół sztanga. Hop. Zarzut. Wyciśnij. Dół. Odłóż. I jeszcze raz. Hop. Świetnie. Teraz zrobimy sobie pracę pleców, czyli dół i wiosłujemy sztangą do pępka, do kolan i wstań. Jeszcze raz wolno. Dół, do pępka, dół i wstań. Teraz 1 na 1, hop, czyli szybciej. Ważne jest, żebyśmy biodra dali tył i mieli wyprostowany odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Jeszcze raz. Ok. Inna kombinacja tego ćwiczenia wiosłowania to idziemy dół i wykonujemy 3 wiosła. Raz, dwa, trzy. I wyprostuj. I jeszcze raz powtórz. Dół, 3 razy. Raz, dwa, trzy i góra. Ok. Teraz wykonamy uniesienie sztangi góra. Szerzej łapiemy sztangę. Połóż na barkach. Stopy szerzej, pięty do siebie. Wykonamy kilka przysiadów ze sztangą. Gotowi? No to schodzimy. Na raz. Raz, raz, raz. Pamiętajcie, żeby kolana rozchodziły się na zewnątrz, bok. Stoimy na całych stopach, nie unosimy pięt.
Jeszcze 3 powtórzenia. Jeszcze 2. Jeszcze jedno. I góra, stop. Zdejmij sztangę. Odłóż dół. I wracamy znowu do ćwiczeń poprzednich. Gotowi? To schodzimy teraz na 2. Raz, dwa, raz, dwa. To ćwiczenie nazywa się martwym ciągiem. Jeszcze 2 razy. Ok, unosimy sztangę na 2. Raz, dwa, raz, dwa. Unoście ją nie wyżej niż do linii mostka. Dotąd i dół. Jeszcze 2 razy. Hop, hop. Jeszcze. Ok, teraz zarzut sztangi. Wolno. Przysiad. Góra wyciśnij. Dół. Odłóż sztangę. Jeszcze raz, wolno. Zarzut. Wyciśnij. Odłóż. Powtórz 4 razy pojedyncze. Raz. Hop. Przysiad. Odłóż. Hop. Góra wyciśnij. Hop. Jeszcze 2 razy. Raz. I drugi. Teraz zostaw ręce w górze. Szerzej złap sztangę. Odłóż na bark. Odsuń prawą nogę tył. Gotowi? No to jedziemy. Praca nóg. Uginamy kolano, tył i prostujemy. Uginamy i prostujemy. No to jeszcze 6, jeszcze 5, jeszcze 4, jeszcze 3. Tutaj pracujemy głównie nogami. I ostatni. Hop, dołóż nogę, daj tył, lewą i schodzimy dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze 3, jeszcze 2, jeszcze 1. I wróć. Teraz możemy to wszystko przypieczętować składami, czyli przysiadami, to co już było. Dół. Raz, dwa, trzy. Tak jak widzicie, obok mnie leży jeszcze obciążenie. Oczywiście możemy je sobie dokładać. Możemy sobie tym obciążeniem sterować. Jak wykonujecie na przykład osobno składy na nogi, możemy dać więcej tego obciążenia. Nogi to jedna z największych grup mięśniowych w ciele człowieka i wystarczy. Góra sztanga, odłóż, odłóż z prostymi plecami. Ok, teraz kilka ćwiczeń rozciągających. Zaczynamy ręce bok. Tu rozciągamy ramiona. Drugie, bok. Super, jeszcze 4, 3, 2, 1. Nogi. Lewa przód, prawa tył. Ugnij. Ręce daj przód. Trzymaj. Trzymaj. 4, 3, 2, 1. Wyprostuj kolano, które jest przed tobą. Trzymaj proste. 4, 3, 2, 1. Zmiana nogi.
Trzymaj. Trzymaj. Jeszcze 4, 3, 2, 1. Wyprostuj kolano przed sobą. Trzymaj. 4, 3, 2, 1. Odłóż. Ok. Wstań. Prawa noga za lewą. Ręce góra. Skręt tułowia. Trzymaj. Wyciągaj ręce w górę. 4, 3, 2, 1. Zmiana nogi. Bok. Trzymaj. 4, 3, 2, 1. Odłóż. Tak jak widzicie, możemy dokładać obciążenia na duże partie mięśniowe. Jeżeli pracują ramiona, mniejsza partia mięśniowa, tego obciążenia może być mniej. W miarę tak jak czujecie, że jest za lekko, możemy następny trening wykonać sobie z większym obciążeniem, lecz tutaj na górną obręcz barkową nie ma co przesadzać z dużą ilością obciążenia. Zaś na nogi można założyć wszystko, co tutaj jest. To jest około 10 kg na każdą ze stron, 20 kg spokojnie możecie wy, panowie, wyciskać. Panie dzielą sobie to na dwa i w ten sposób można bardzo fajnie ze sztangą popracować. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia następnym razem. Hej!